Cześć, z tej strony Klon i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jako iż nowa zabawka staje się coraz bardziej popularniejsza, co wiąże się z tym, że trend ten wielkimi krokami wchodzi również do Polski, to dzisiaj chciałbym wam przedstawić pięć pranków związanych z fidget spinnerami, które jak do tej pory są jednymi z lepszych. Pierwszy film, a razem z nim prank wykonany przez zagranicznego youtubera Flydus, który udaje, że w swoim Happy Mealu znalazł fidget spinnera i tym samym prankuje kasjerkę z McDonalda. Jak dla mnie prank się udał, bo reakcja kasjerki była zaskakująca. Teraz dosyć nietypowy prank w wykonaniu Timiego, który postanowił wkręcić swoją rodzinę, udając, że rozciął sobie palca fidget spinnerem. Prank się udał, bo wszyscy uwierzyli, w tym jego młodsza siostra. Tutaj moim zdaniem prank pomysłowy i zarazem bardzo śmieszny, którego wykonaniem zajął się Ben Phillips, który znany jest głównie ze swoich pranków na YouTubie. Wpadł on na pomysł, żeby obkleić swojego brata fidget spinnerami, podczas gdy on spał. Jego reakcja na pobudkę ze spinnerami na sobie była niesamowita. Zresztą zobaczcie sami.
Kolejny materiał i zarazem nietypowy prank wykonany przez TeckerSkida na swoim synu. Cały prank opierał się na tym, że syn prankstera miał otrzymać list od samego arabskiego króla, a jego starszy syn pomagał mu w kręceniu swojego młodszego braciszka. W podziękowaniu od króla za dobre materiały na YouTubie miał on otrzymać fidget spinnera wykonanego z prawdziwego złota i wartego około czterystu siedemdziesięciu tysięcy dolarów. A następnie został on ukryty, żeby wzbudzić w nim niepokój. Na sam koniec oczywiście fidget spinner się znalazł, a TeckerSkid uświadomił swojego syna, że jest to tylko zwykły prank. Ostatni już prank wykonany przez Frenchie Fiesa podczas Q and A na dziesięć tysięcy subskrypcji. Kiedy widz go się zapytał, czy zrobi prank na członkach swojej rodziny, bezzwłocznie przyjął wyzwanie i postanowił je wykonać. Przygotował drastycznego pranka z udziałem fidget spinnera. Wysmarował się ketchupem i zadzwonił do swojego taty, żeby mu pomógł, bo rozciął sobie twarz, bawiąc się nową zabawką. Oczywiście tata błyskawicznie wpadł do domu i cały prank się udał.
Enemy and friend is not an option. We all the same, now we go dance and start. Sim salabim na manor. Bim bim sala kicking dreadlock style. I the reflection from a disco ball.